Bułeczka. Spróbujemy odrobinę mięska. Spróbujemy jeszcze jedną, <laughs> jeszcze troszkę. Naprawdę, to jest dobre. Okej. Czekamy, się pogotuje pięć do dziesięć minut i wrócimy za chwilę. Okej, wracamy ponownie. Na samym początku jeszcze łuczek winka. Dobrze, teraz tak. E, minęło, nie wiem, osiem minut może, odkąd ostatnim razem się tym bawiliśmy. Sprawdzamy, czy jest dobre. No właśnie, no tak. Ja przygotowałem sobie jeszcze trochę e, przyprawy chili, takiej sypkiej, żeby było trochę, jeszcze trochę ostrzejsze. Oczywiście nie trzeba tego dodawać, jak to uważa na e, pikantność. Niemniej jednak kuchnia meksykańska powinna być e, powinna być ostra i dużo fasolki. No, wiadomo, o co chodzi. Dobrze, teraz tak. Gwóźdź programu. Bo muszę wytłumaczyć. To samo to je się z ryżem i wtedy nazywa się chili con carne. Ale my robimy nachos. Więc potrzebny nam będzie taki oto talerzyk. Teraz tak, to jest bardzo dobre, gdy mamy cztery, sześć, nawet osiem osób, którzy przyjdą do nas w odwiedziny, czy nawet mamy imprezę, czy coś takiego. E, już sekundę. Okay, mam tutaj mam tutaj e, jakieś ładnego. E, te trójkątne e, chrupki kukurydziane, które mówiłem wcześniej, są zajebiste. To tak. Wysypujemy je na talerzyk. O, leci mi wszystko znowu. Okay, wysypujemy na talerzyk. Myślę tyle. I wkładamy je do piekarnika na trzy minuty. trzy minuty, nie więcej. Właściwie na, na grilla. Tam są sobie, ten, to też je. On tam będą e, siedzieć trzy minuty góra, no cztery może, zależy. Zamykamy. Wracamy do naszego jedzonka.
Ok, i teraz tak. To już będzie jedna z ostatnich naszych przerw. E, czekamy, aż nasze e, chrupki się nagrzeją. W międzyczasie przynoszę ręcznik. Jeszcze to zamieszam. I teraz tak. Wlałem teraz od tego chili ostatnio. Powinno być e, odpowiednio pomidorowe, odpowiednio pikantne, z odpowiednią ilością składników. Jest bardzo gorące, bo papryczki chili mają do siebie, że magazynują ciepło i to danie jest naprawdę bliskie, bliskie wrzątku. Wezmę jeszcze trochę tak mięska spróbuję. Ok, wmieszamy na, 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 najmniej, na najmniejszy możliwy e, płomień. I teraz po prostu czekamy, aż nasze chrupki się e, zagrzeją. E, ja mam ustawione na największy płomień, więc uważam dwie trzy minuty, ale teraz powinny być już gotowe. I ten termin to wyciągamy je z powrotem. Pytamy już. Dotykamy, są ciepłe. Są bardzo ciepłe. Ok. I teraz co robimy? Rzecz bardzo prostą. Ok, mamy łyżkę. Tak, łyżka to się nazywa. Jeszcze zwróć uwagę, że ostatnio zapomniałem. Wyłączamy. Teraz tak. To możemy odgrzewać wielokrotnie e, w na swojej wartości. Staramy się wybrać jak najwięcej mięsa, jak najmniej sosu. I czyli po prostu kładziemy na nasze chrupki dużo, dużo mięsa. Trzeba uważać, żeby nam chrupki w międzyczasie nie spadły. Ok, hop. Teraz ja pozwolę sobie to po prostu postawić. Teraz tak, jeżeli ktoś chce, może dodać sobie jeszcze zielony groszek do tego, niemniej jednak ja nie polecam. Ok. Kładziemy serek. Dużo sera, bo uwielbiam, jak to się ciągnie. Ok. Tyle talerzyków na jedno proste danie. Ok. Mamy nasze chili, prawie że gotowe. Stawiamy je z powrotem na naszego piekarnika. Właściwie ja mam tutaj taki grill. Zamykamy i czekamy do momentu, aż yy, nasz ser zacznie się roztapiać. No i to będzie teraz w tej chwili nasza ostatnia przerwa i zapraszam na, na nasze chili za dosłownie sekundę.
Okej, jesteśmy z powrotem. To była chyba nasza ostatnia przerwa. Teraz tak, pora wypróbować nasze jedzonko. Mam nadzieję, że będzie się podobać jak, po tym, jak je wyjmę z piekarnika. Jeszcze raz e, pozdrowienia dla Ramila, a inaczej e, Alochy, nasze, naszego, mojego, dobrego znajomego. Naprawdę, spieprzaj z tego Londynu, oby szybciej. Dobra, nieważne. Teraz tak, sprawdzamy naszą, nasze jedzonko. Tak. Na samym początku wstawiłem jeszcze dodatkowo trochę tych chrupek, żeby nam nie zabrakło. A i teraz nasz gość powiedział, że się wyrażę. Talerz trochę gorący. Oj. Starość i radość.
Mm.
Ok, tak wygląda nasze jedzonko, nasze nachos. I miejmy nadzieję, że będą każdemu, że będzie każdemu smakować, jeżeli ktoś to zrobi się w domu. Teraz tak, na czym to polega? Bierzemy sobie jednego z chipsów. A bardzo gorące. Bardzo gorące i pewnie podejrzewam, że też bardzo ostre.